Nie mów mi, co mam robić, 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 robić. Nie mów mi, co mam robić, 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 robić. Nie mów mi, co mam robić, milknij. Kiedy pnę się w górę jak Empire State Building. Nie mów mi, co mam robić, wbijam w takich jak ty szpilki.
Uuu, mam wasze laleczki voodoo.
Milknij. Nie mów mi, co mam robić, milknij. Kiedy pnę się w górę jak Empire State Building. Nie mów mi, co mam robić, wbijam w takich jak ty szpilki.
Uuu, mam wasze laleczki voodoo.
Milknij.
Czujesz, jak przeszywa cię ból, to twoja laleczka voodoo. Wrzucam ją pod but, zamknę na klucz wam gęby. Nie mów mi, co mam robić, bo będziesz następny przekuty tym narzędziem tępy. Takim jak ty, to jest właśnie zapłata za błędy. Jestem pojebany, a nie pierdolnięty, tylko elita czai te puenty. Letni jest dobry jak drużyna Wenty, chodzi w zakręty, tylko mój ten styl. Szpilka teraz wchodź wam w pięty. Laleczka voodoo to mój chamski autentyk.
Nie mów mi, co mam robić, milknij. Kiedy pnę się w górę jak Empire State Building. Nie mów mi, co mam robić, wbijam w takich jak ty szpilki.
Uuu, mam wasze laleczki voodoo.
Milknij. Nie mów mi, co mam robić, milknij. Kiedy pnę się w górę jak Empire State Building. Nie mów mi, co mam robić, wbijam w takich jak ty szpilki.
Uuu, mam wasze laleczki voodoo.
Milknij.
Nie oczekuj od nas cudu, skoro na świecie jest tyle brudu. Jak Mojżesz nie poprowadzę ludu. Kim ty jesteś, żeby mnie oceniać? No powiedz, kim ty jesteś, żeby chcieć mnie tu zmieniać?
Nie mów mi, co mam robić, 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 robić. Nie mów mi, co mam robić, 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 robić. Nie mów mi, co mam robić, milknij. Kiedy pnę się w górę jak Empire State Building. Nie mów mi, co mam robić, wbijam w takich jak ty szpilki.
Uuu, mam wasze laleczki voodoo.
Milknij. Nie mów mi, co mam robić, milknij. Kiedy pnę się w górę jak Empire State Building. Nie mów mi, co mam robić, wbijam w takich jak ty szpilki.
Uuu, mam wasze laleczki voodoo.
Milknij.
Czujesz, jak przeszywa cię ból, to twoja laleczka voodoo. Wrzucam ją pod but, zamknę na klucz wam gęby.
Robimy pompka.
To teraz dwoma rękoma.